Cześć, tutaj Emilia z megadyskont.pl. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać globus małego pilota od firmy VTech. Ten kolorowy globus małego pilota ma dużo naklejek, a także oznaczone kontynenty i różne państwa. Wszystko zgadza się z rzeczywistością. Mamy również tutaj pilota, a wraz z nim lupę. I tą lupą będziemy najeżdżać później na różne miejsca za pomocą joysticka. Joystick będzie również się przesuwał w lewo i w prawo. I tak samo nasz pilot będzie leciał w lewo lub w prawo. Na samym dole mamy przycisk Start lub Stop. Później Wam pokażę, jak go włączymy. I jest tutaj również samolot, który będzie nam służył do zmiany trybów. Mamy takie tryby jak Mój Atlas Świata, Mieszkańcy Świata, Języki Świata, Zagadki Pilota, a także Przygody Wysokich Lotów. Jest to 5 zabaw, dzięki którym dziecko będzie mogło się nauczyć różnych rzeczy z dziedzin geografii. Zabawę zaczynamy od naciśnięcia przycisku Start.
Kapitanie, czy jesteś gotowy na niesamowitą podróż? Chwyć ster i zostań kapitanem samolotu. Zaczynamy!
Słyszymy polecenia pilota.
Mój atlas świata. Chwyć ster i zostań kapitanem samolotu.
No i musimy teraz chwycić za ster, za nasz joystick i poruszamy się nim na przykład w lewo, do góry, na dół, w prawo. My dolecieliśmy aż do Azji. Naciskamy teraz zielony przycisk na joysticku.
Azja.
Możemy nim posterować, wziąć coś na lupę i nacisnąć znowu.
Taj Mahal. Taj Mahal został zbudowany ponad 300 lat temu.
Usłyszeliśmy cenne informacje. Lecimy teraz do Ameryki Północnej, nad wodospad Niagarę.
Wodospad Niagara. Wodospad Niagara ma 56 metrów wysokości. Brazylia.
Machu Picchu. Machu Picchu to ruiny miasta Inków.
Pamiętajcie, że te i inne informacje usłyszycie na trybie Mój Atlas Świata. Teraz małym samolocikiem przełączymy na mieszkańców świata.
Mieszkańcy świata. Chwyć ster i zostań kapitanem samolotu.
Musimy teraz najechać lupą z pilotem na naklejki z ludźmi z różnych krajów.
Chińczycy. W Chinach mieszkają Chińczycy.
Jesteśmy teraz w Afryce, a dokładniej w Egipcie.
Egipcjanie. W Egipcie mieszkają Egipcjanie.
Polecimy teraz do Europy.
Francuzi. We Francji mieszkają Francuzi.
Następnie zmienimy tryb na języki świata.
Języki świata. Kto mówi?
Namaste.
Teraz musimy odgadnąć, kto tak mówi. Szczerze mówiąc, ja nie mam zielonego pojęcia, ale może uda nam się odgadnąć.
Nigeryjczycy. Szukaj dalej. Kto mówi?
Namaste.
Jak widzimy, to nie była dobra odpowiedź. Zobaczymy, czy to będą ludzie z Indii.
Hindusi. Dobrze. Kto mówi?
你好。
Dziecko za dobre odpowiedzi zostanie nagrodzone brawami.
Chińczycy. Dobrze. Kto mówi?
Hola.
Teraz musimy zobaczyć, kto się tak wita, w jakim języku. Miejmy nadzieję, że to będą Hiszpanie.
Hiszpanie.
Tak, to dobra odpowiedź.
Dobrze. Kto mówi?
سلام.
Teraz zobaczymy, jakie zagadki ma dla nas pilot.
Zagadki pilota. Czy wiesz, gdzie jest Azja?
I musimy teraz nakierować pilotem na Azję. Lecimy, lecimy.
Azja.
I widzimy, że jesteśmy w Azji.
Dobrze. Czy wiesz, gdzie jest Antarktyda?
Tym razem musimy znaleźć Antarktydę, więc lecimy na sam dół.
Antarktyda. Dobrze. Czy wiesz, gdzie jest Wielki Kanion?
Poszukamy Wielkiego Kanionu.
Który znajduje się w Ameryce Północnej.
Wielki Kanion. Dobrze. Czy wiesz, gdzie są piramidy?
Na to pytanie chyba każdy zna odpowiedź.
Piramidy.
No i ostatni tryb, przygody wysokich lotów.
Dobrze. Przygody wysokich lotów. Polećmy tam po kolei. Machu Picchu, potem Sahara i opera w Sydney.
Musimy znaleźć te wszystkie miejsca. Machu Picchu znalezione.
Machu Picchu.
Teraz Sahara
Dobrze. Polećmy tam po kolei. Sahara, potem opera w Sydney. Sahara. Dobrze.
i opera w Sydney.
Opera w Sydney.
Weźmiemy ją na lupę
Opera w Sydney.
i udało nam się.
Dobrze. Polećmy tam po kolei. Taj Mahal, potem wodospad Niagara i Sahara. Taj Mahal. Dobrze. Polećmy tam po kolei. Wodospad Niagara, potem Sahara. Wodospad Niagara. Dobrze.
I Sahara.
Sahara. Sahara. To poleć z nami w kolejną podróż.
Wyłączyliśmy nasz globus, a jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze zagadki i różne zabawy czekają na Was, to kupcie koniecznie już teraz ten globus na megadyskont.pl. Ten edukacyjny globus na pewno przyda się dzieciom w wieku od 3 do 6 lat, a możecie go kupić na megadyskont.pl.